W planie, ale chcę ruszyć jeszcze raz! Jarosław Hampel! Czarny jedzie pełen dystans, cztery kółka, cały wyścig. A zatem coś, czego, tak jak mówię, nie było w planie. Zaczyna ostatnie okrążenie na pełnym gwincie. Koniec! To jest koniec kariery Jarosława Hampela. Wielki człowiek, wielki sportowiec, wielki kolega, wielki partner, rywal. Absolutnie niezapomniana postać polskiego i światowego speedwaya. Prawie trzydzieści lat na żużlowym torze. Żegna się w Lublinie, żegna się ze wszystkimi kibicami z całego kraju, ze wszystkimi kibicami drużyn, które w trakcie swojej bardzo, bardzo bogatej kariery reprezentował. Jarek Hampel mały!
Niech usłyszy po raz ostatni w swojej karierze z numerem trzydziestym trzecim na swoim kewlarze Jarosław! Jarek! Jarek!